Cześć, z tej strony Paulina z DECOFIRE i w tym odcinku przedstawię Wam dwa modele ekspresów Jura, Jura E cztery i Jura E N A cztery. Oba te modele Jury poleciłabym głównie miłośnikom kaw czarnych, ponieważ nie są one wyposażone w dyszę spieniającą, także nie są w stanie przyrządzić żadnej kawy białej. Natomiast fajną alternatywą jest dokupienie sobie osobnego sprzętu od Jury, dodatkowego spieniacza do mleka, który jest w stanie spienić mleko na zimno i na ciepło i może nam to fajnie urozmaicić tą kawę czarną. Co do podobieństw, oba te ekspresy są dostępne w dwóch kolorach, białym i czarnym, natomiast jedyna różnica jest taka, że modele E cztery od frontu zawsze są wykonane w połysku, natomiast całą resztę obudowy mają matową, a modele E N A cztery są wykonane w ten sposób, że całą obudowę z boków mają w połysku, natomiast front i górę matową. Obsługa tych ekspresów jest dokładnie taka sama i odbywa się poprzez duży, monochromatyczny i czytelny wyświetlacz oraz fizyczne przyciski, dzięki czemu sterowanie całym ekspresem jest bardzo intuicyjne. Dodatkowo oba te ekspresy możemy połączyć z siecią Wi-Fi i dzięki temu po zakupieniu dodatkowego akcesorium, jakim jest Wi-Fi Connect, możemy sterować ekspresem za pomocą aplikacji w telefonie. I po zainstalowaniu takiej aplikacji w telefonie, w przypadku modelu E cztery zyskujemy dwie dodatkowe kawy, których nie ma wgranych do systemu. Zarówno E cztery, jak i E N A cztery, jak i pozostałe modele od Jury są wyposażone w proces ekstrakcji pulsacyjnej P E P, czyli technologię, która wydłuża nam czas parzenia kawy przez pulsacyjne wtłaczanie wody do jednostki zaparzającej. Dzięki temu woda ta ma więcej czasu, aby wydobyć maksimum smaku i aromatu ze zmielonej kawy. Ok, to z podobieństw to tyle. Przechodzimy teraz do różnic. I pierwszą z nich, którą omówię, jest gabaryt tych modeli. Model E N A cztery jest fajnym, małym, kompaktowym ekspresem, natomiast model E cztery już jest troszkę większy, ale w specyfikacji już nie wygląda to tak spektakularnie, ponieważ E N A cztery jest tylko dwa centymetry niższa i centymetr węższa. Idąc dalej, wielkość ekspresów generuje nam kolejne różnice i pierwszą z nich są wielkości wszystkich zasobników w ekspresach. Mianowicie model E N A cztery ma mniejszy zbiornik na wodę o pojemności jeden przecinek jeden litra, model E cztery ma ten zbiornik większy, prawie dwulitrowy, model mniejszy E N A cztery ma mniejszy zbiornik na kawę oraz na fusy i zbiornik na fusy pomieści nam do dziesięciu porcji kawy, natomiast model E cztery ma większy zbiornik na kawę ziarnistą oraz większy zbiornik na fusy, który jest w stanie pomieścić do szesnastu porcji kawy. Drugą różnicą jest jednostka zaparzająca i w modelu E N A cztery jest ona taką typową jednostką montowaną w każdym innym ekspresie. Jest ona nam w stanie pomieścić między sześć a dziesięć gramów kawy, natomiast w modelu E cztery ta jednostka zaparzająca jest większa i jest to jednostka opatentowana przez Jurę i w żadnym innym ekspresie czegoś takiego nie znajdziemy. Jednorazowo jest ona nam w stanie pomieścić między pięć a szesnaście gramów kawy Czyli po jednym przyciśnięciu przycisku na maksymalnej mocy kawy robimy sobie tak jakby podwójne espresso. Kolejną różnicą są wylewki do kawy i w modelu mniejszym, w E N A cztery, ta wylewka jest pojedyncza i ma mniejszy zakres regulacji wysokości, natomiast w większym modelu, w E cztery, ta wylewka jest podwójna, dzięki czemu przyrządzimy sobie jednorazowo dwie kawy czarne i ma większy zakres regulacji wysokości, przez co możemy sobie podłożyć pod wylewkę wyższy kubek. Jednocześnie ta wylewka w E cztery jest połączona i zintegrowana z wylewką na gorącą wodę i ten ekspres dzięki temu zrobi nam porcję gorącej wody i kawę baristę, czego nie przyrządzi nam model mniejszy E N A cztery. Co do młynków, w modelu E cztery zastosowany jest profesjonalny młynek Aroma, który jest w stanie wydobyć z kawy mielonej o ponad dwanaście procent więcej aromatu w porównaniu do młynka Aroma G trzy, który jest zamontowany w modelu E N A cztery. Z udogodnień w modelu E cztery zastosowany jest aktywny monitoring tacy ociekowej, który odpowiada nam za wyskakujące komunikaty na ekranie głównym, mówiące o przepełnionej tacy ociekowej. W skrócie, jest to funkcja, dzięki której ekspres za każdym razem będzie nas informował o tym, żeby wylać całą zebraną wodę z tacki. Natomiast w przypadku E N A cztery, który tej, tego monitoringu nie ma wgranego, za każdym razem przy wyrzucaniu fusów będziemy musieli pamiętać o tym, żeby tę tacę ociekową opróżnić. Inaczej może ona się po prostu przepełnić i wylać. Ostatnią różnicą są filtry, które możemy stosować w ekspresach, ponieważ w modelu E cztery jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie użyć filtrów Claris Smart, natomiast w mniejszym modelu E N A cztery możemy używać Claris Smart albo jego odpowiednika w wersji mini i jest on fajnym wyborem, jeżeli te kawy pijemy dosyć rzadko. Oba te modele mamy dostępne na ekspozycji w salonach DECOFIRE przy ulicy Medweckiego siedem oraz nad Serafą pięćdziesiąt sześć, także jeżeli chcecie zobaczyć któryś z nich lub z innych modeli Jury na żywo, zapraszamy, doradzimy w zakupie, poczęstujemy Was też świeżą mieloną kawą, także wpadajcie, do zobaczenia. Um, to chyba było ładne. Do... co? Jeszcze raz coś mi tu nie pasuje. Popłuczyny to jest takie złe słowo. Zamieszałam się. Jeszcze raz. Co do podobieństwa, oba te... Tak mi się ten język pląta, że to jest katastrofa. Nie podoba mi się to, co powiedziałam. Jeszcze tam dałam w ogóle... Jeszcze raz. Co do... <clears throat> Jeszcze raz, jeszcze raz. Co do czego? Jeszcze raz. Jeszcze raz.